Hej, witajcie serdecznie. Przychodzę do Was z króciutkim haulem kosmetycznym. Wróć! Króciutkim haulem kosmetyczno-akcesoriowo-ubraniowym. <laughs> Tak to powinnam na-, tak to powinnam nazwać. Yy, oczywiście kilka rzeczy, które, które kupiłam, to gdzieś tam sukcesywnie, yy, sobie chowałam, żeby zebrać to wszystko razem i Wam pokazać w jednym filmiku. Nie jest tego dużo, bo też w ostatnim czasie nie, nie planuję jakichś tam dużych zakupów. Ale rzeczy, które ze sobą tutaj mam, mm, były przemyślane i, i jestem z nich zadowolona. Yy, może zacznę od pierwszej kosmetycznej takiej, mm, części. Yy, byłam ostatnio w Hebe. Yy, jakiś czas temu założyłam sobie kartę, więc też dostaję maile z jakimiś propo-, promocjami, yy, informacjami o wyprzedażach i tak dalej, i tak dalej, jakichś toczonych akcjach. E, I była właśnie akcja, że było chyba trzydzieści procent mniej na kosmetyki do pielęgnacji włosów. Więc mówię, super, to jakieś olejki do pielęgnacji, no to może jakiś szampon, no bo mi się skończył, odżywek żadnych nie, y, maseczek żadnych nie, bo no mam tego po prostu w bród, zachomikowane w mojej tajnej skrytce, o której, mm, Wam mówiłam w filmiku odnośnie przechowywania kosmetyków. Także jeżeli nie widziałyście tego, to odsyłam Was do tego filmiku. Więc tych zakupów nie było jakoś dużo. Pierwsza rzecz, która, mm, wpadła mi w ręce, to był szampon z firmy Diplona Professional. Gdzieś tam widziałam ten szampon, gdzieś tam obił mi się o oczy, ale nie miałam zielonego pojęcia, jak on działa, jak, jak on w ogóle się sprawuje. To jest akurat szampon, ym, Your Color Profi do włosów farbowanych, pojemność sześćset mililitrów. Y, I to jest, y, szampon, który posiada kompleks witamin, filtr U V. Y, włosy są piękne, lśniące, nie zawiera silikonu, łatwy w aplikacji. Em, co tu jeszcze jest? No wiadomo, że jeszcze tu polecają swoją odżywkę, ale, y, bardzo mi się tu podobał skład, bo sobie zaczęłam, y, właśnie w drogerii czytać, ale co mnie tu zachwyciło? Porównywałam sobie, ym, tą butlę jeszcze z dwoma innymi rodzajami z tej firmy i one chyba nie miały pantenolu w sobie, a ten ma. I chyba to właśnie mnie zachęciło, żeby wybrać jednak ten, e, ten rodzaj szamponu.
Cena wtedy osiem z groszem za sześćset mililitrów to jest rewelacja, to jest wow. Kolejna rzecz, która po prostu mnie tutaj przekonała do zakupu, to pompka. To jest rewelacyjny, no, patent taki, który po prostu uwielbiam. Wiem wtedy, że nie muszę się bawić z przechylaniem butelki, że coś mi wyleci, że, że po prostu połowa produktu mi gdzieś tam ucieknie, bo jest śliska i w ogóle cuda nie widy. A tutaj użycie takiej pompki jest naprawdę mega wygodne. Jeszcze nie stosowałam tego szamponu, na razie mam w użyciu inne. Kolejny produkt to szampon z firmy Wella. Jest to taka seria e, właśnie Professionals Calm. To jest taki szampon do wrażliwej skóry głowy. Zależało mi na tym, żeby właśnie mm, mieć szampon, który będzie delikatny, który będzie nawilżający nie do włosów, o ile do skóry głowy. E, także no tutaj e, zainwestowałam w taki szampon. On kosztował chyba dziewiętnaście albo dwadzieścia złotych. Tu mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No jak za szampon to jest sporo. Ale y, no zobaczymy. Już go stosowałam, także no byłam zadowolona. Zobaczymy, jak będzie się dalej sprawował. Y, I on tutaj łagodzi podrażnienia wrażliwej skóry głowy, stymuluje podrażnione miejsca i zmniejsza swędzenie. Jest bezzapachowy, pozostawia skórę głowy zrelaksowaną, zawiera intensywne substancje aktywne. No i generalnie przeczytałam też jakieś opinie na temat tego produktu już później, jak przyszłam do domu, bo mówię, kurczę, wydałam kasę, a może się okazać, że to jest w ogóle bubel i szkoda pieniędzy. Tak samo jak ten szampon. Ale póki co widziałam na wizażu całkiem pozytywne opinie, także no zobaczymy, jak to się sprawdzi u mnie. I ze względu, że kończy mi się suchy szampon, to zainwestowałam w dwa kolejne. Jeden kosztował chyba piętnaście złotych. Tu mam akurat do włosów ciemnych, a tutaj mam z zapachem Wild. Były tylko te dwa do wyboru, także postanowiłam sobie, że je wezmę. Chyba zapach nie ma tutaj wiele do czynienia, bardziej chodzi tutaj o, o efekt, a z tych szamponów Batiste jestem zadowolona. Jestem w trakcie kończenia drugiego opakowania, także jest ok. Jeżeli chodzi o kosmetyczne rzeczy, to już chyba wszystko. Teraz pierdółki, duperele po prostu.
W dwóch sklepach kupiłam, w House'ie i w Parfois. W House'ie zakupiłam taką oto cudowną czapunię. Jest to naprawdę taka urocza, taki berecik powiedziałabym. On kosztował trzydzieści złotych. Co też jest fajne, tam są rozmiary właśnie czapek, kapeluszy i tak dalej. Jest S K, M K. Mogę Wam się zaprezentować, jak będę wyglądać w tym bereciku. No jest po prostu przez... No jest naprawdę fajny. A przede wszystkim przede wszystkim e, ma taki delikatny motyw e, właśnie jakiejś kokardki, ale, ale myślę, że na takie dni, kiedy jest chłodno, a nie jest jakoś super mroźnie, bo wtedy zazwyczaj po prostu ubieram e, jakąś sportową kurtkę, to że taki, takie nakrycie głowy póki co mi starczy, właśnie czy do jakiegoś e, kurteczki, płaszczyka, czy, czy, czy nawet marynarki, jak będzie troszkę cieplej. E, druga rzecz z House'a jest niestety, że tak powiem, w użyciu, e, ponieważ koszulkę e, z, ze Smurfem, chyba z Papa Smurfem, użyłam jako koszulkę nocną, więc wybaczcie, ale Wam nie pokażę, ale chyba kosztowała jakieś dwadzieścia złotych na przecenie. Cały czas w House'ie są dostępne właśnie te bluzko koszulki właśnie z motywem Smurfów. Z pięćdziesięciu złotych są na czterdzieści, na dwadzieścia poprzeceniane, także jeżeli lubicie taki motyw, to Was odsyłam. No ja już jestem trochę za stara na takie, <laughs> na takie smerfy, ale bardzo mi się to podoba, takie kreskówki. Materiał jest rewelacyjny, bawełna naprawdę takiej jakości, że po prostu pomyślałam sobie, no rewelacja, wezmę sobie do spania, sprawdza się super. Jeżeli chodzi o Parfois, to w Parfois um, zakupiłam sobie tak, dwie takie, dwa takie robale, jak ja to mówię. Jeden robal to jest taka pszczoła z takim niebieskim kamieniem. Jest to broszka. I druga to jest jakiś taki żuczek, <laughs> też broszka, naprawdę bardzo fajna. Tutaj ma kamyczki takie białe, granatowe i turkusowe. Nie wiem, który ile kosztował, jeden dwadzieścia pięć, drugi piętnaście. Kolejna rzecz to jest taki fajny organizer do, ups, do torebki, który się składa z kieszonek.
To jest taki wsad, że tak powiem, który można wrzucić do torby, która na przykład, y, nie ma takiego, y, wsadu w środku, która jest po prostu jakąś taką torbą luźną, którą się nie zapina. Y, ma tutaj kieszonki, ma taką komorę tutaj, y, w środku, co też fajnie tutaj ułatwia życie. Y, z przodu też kieszonki, tutaj jest na zatrzask i tu jest taka mała, mm, powiedziałabym, kosmetyczka. Ją można odpiąć całkiem i też całkiem, y, fajnie się to może sprawdzić. I to kosztuje czterdzieści złotych. Y, I ostatnią rzeczą ku-, kupioną w Parfois jest torebka z nowej kolekcji. Tak ona wygląda. To jest połączenie granatu, brązu i takiego materiału, e, jakiegoś takiego tekstylnego z paskiem do, doczepianym długim. E, jej koszt to sto dwadzieścia złotych. W środku prezentuje się tak, tu ma zamek. Zaraz pokażę, o, w środku. No i w środku pasek, który mi zaraz wypadnie. Nie jest duża, jest pojemna, fajna, naprawdę. To, to właśnie lubię, że torebka nie musi być jakaś wielka, żeby pomieścić najważniejsze rzeczy, ale właśnie do brązów, do granatów, do czerni, takie elementy tu nawet złote ma, to, to myślę, że będzie fajnie właśnie pasowała i w takim, y, już taka iście jesienna jest, także no super. Zajrzyjcie sobie, sobie po prostu zajrzyjcie do Parfois i, i tam sprawdźcie, jakie torebki są. To by było wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy poczynione w ostatnim czasie. Yy, dziękuję Wam serdecznie za, za oglądanie mnie, za subskrybowanie, za pozostawianie komentarzy pod filmikami. Yy, zachęcam również do yy, kciukowania w górę i do miłego. Pa, pa!